Nazywam się Marta Benk. Z wykształcenia jestem fizykiem, muzykiem oraz muzykologiem. Chciałabym opowiedzieć o historii mojego aktualnie trzyletniego synka, którego pierwsza diagnoza u ginekologa brzmiała: to dziecko nie żyje. Był to dla nas szok, ponieważ było to dziecko planowane, jak każde z naszej trójki, wyczekiwane, więc rzecz, która spadła na nas jak grom z jasnego nieba. Po wyjściu od ginekologa były łzy, natomiast cały czas z tyłu głowy był jakiś taki spokój i przede wszystkim prośba o to: Panie Boże, jeżeli taka jest Twoja wola, niech tak się stanie, tylko daj mi siłę, żebym mogła to przetrwać. Po jakimś czasie, po około półtora, dwóch tygodniach, czułam się źle. Cały czas miałam jakieś dolegliwości, duże osłabienie. Wylądowałam w szpitalu z podejrzeniem powikłania po poronieniu. Po bardzo intensywnym, długim w czasie badaniu ginekologicznym okazało się, że ciąża utrzymała się, że jest żywa. Natomiast nie było stu procent pewności, czy wszystko jest w porządku, ponieważ był duży krwiak na macicy, który rokował pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czy ta ciąża w ogóle będzie możliwa do donoszenia. Yy, uruchomiliśmy wraz z mężem, wraz z całą rodziną i dużą grupą przyjaciół duże wsparcie modlitewne i okazało się, że wszystko udało się pomyślnie doprowadzić do samego końca. Aktualnie synek ma trzy lata, jest zdrowym, pogodnym, roześmianym dzieckiem, nie ma żadnych uchybień, żadnych dolegliwości. Można tutaj stwierdzić, że ta podstawowa pierwsza diagnoza była zupełnie chybiona, zupełnie nietrafiona. Coś, co gdybym poszła w słowa pani doktor, tamtej lekarki i ewentualnie zażyła tą tabletkę, która była mi proponowana, no zakończyłoby się tragicznie i mojego synka teraz by z nami nie było. Natomiast ta diagnoza okazała się błędna, bo lekarze po prostu też mają prawo się mylić, tak jak każdy inny człowiek. Natomiast tutaj to zaufanie względem Boga. Panie Boże, Ty weź tą sprawę w swoje ręce. Ty weź, pokieruj moją psychiką, moimi emocjami, tak żebym ja mogła przyjąć to, co Ty mi dajesz. Dało mi na tyle siłę, że być może to dziecko miało na tyle chęć życia i stało się tak, jak się stało, że jest teraz z nami zdrowe w pełni, nie ma żadnych uchybień.